Wrzuć kawę do zlewu. Rezultaty cię zaskoczą. Produkty, których używasz codziennie, mogą zamienić się w coś zupełnie innego. To prosty i tani sposób na środek, który przyda ci się w kuchni i łazience. Weź miskę i wsyp do niej trzy łyżki mielonej kawy. Pochłania ona idealnie nieprzyjemne zapachy. Następnie wrzuć jedną łyżkę sody oczyszczonej, wykorzystując jej właściwości czyszczące. Przelej do szklanki ocet, który jest dobrze znany ze swoich właściwości dezynfekujących. Wlej ocet do miski z kawą i sodą. Gdy roztwór jest gotowy, możesz już go użyć do sprzątania zlewu. Wlej całość do umywalki. Odczekaj chwilę, aż składniki zawarte w przygotowanym płynie zaczną spełniać swoją rolę. Następnie zalej je ciepłą wodą i obserwuj, jak skutecznie czyści i dezynfekuje. Ten trik sprawi, że pozbędziesz się nieprzyjemnych zapachów i potencjalnego robactwa.